Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy z ogrodu. I powiem Wam, że zrobiło się zimno. Nie wiem, jak u Was temperatura, ale u mnie dzisiaj jest 3 stopnie na plusie tylko. A niedawno jeszcze było 17 stopni, tak było cieplutko. A teraz znowu jakieś ochłodzenie przyszło i nawet w nocy jest przymrozek lekki do minus 2 stopni, więc znowu przyszło zimno, a już myślałam, że będzie już fajnie wiosna. Tutaj dzisiaj z ogrodu chciałam Wam pokazać, jak fajnie już zaczynają tulipany wychodzić, budzić się. Tutaj, które miałam posadzone na jesień. Tutaj na rabacie kwiatowej. Tutaj fajnie zaczynają puszczać, widać nowe, rozwijać się. To są goździki brodate. W tamtym roku mi nie kwitły. One chyba w drugim roku kwitną. Jestem ich bardzo ciekawa, jak zakwitną, na jakie kolorki, jak będą wyglądać. Tutaj moja rabata kwiatowa, ale niestety jeszcze jest tutaj dużo pracy do zrobienia. Nie wszystko jeszcze się uprzątnęło. Tutaj również tulipanki. A dzisiaj ja przyszłam z takim zamiarem, aby sobie posadzić coś do ogrodu. No, tu jeszcze Wam pokażę moje butelki, do których wysiewałam sobie różne kwiaty jakiś czas temu. Zobaczmy tutaj do środka, czy coś tutaj już, jakieś oznaki kiełkowania są, czy nie ma. Tutaj jak zajrzymy do środeczka, to coś już tutaj nam kiełkuje. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja sobie przeczytam, co tu jest. I tutaj jest przypołudnik. Tutaj sobie wysiałam jakiś czas temu nasionka. No i fajnie wzeszły. Tutaj jeszcze nic. Ale to miałam niedawno wysiewane w tych butelkach. Tutaj też nic. A tutaj w takim pudełeczku wysiałam sobie kalafior bora w lutym. No i coś tutaj możemy sobie otworzyć nawet, ale widzę, że paskudy ślimaki mi tutaj weszły i chyba mi tutaj pozjadały sadzoneczki. Za duże otwory są i one tutaj weszły. I nawet tutaj jest lokata. Tutaj wiadereczko otwarte i zobaczcie, jest intruz ślimak. No i tutaj widzę, że pochodził i pozjadał mi kalafiory. Został 1, 3, 2.
Fu, nie lubię tych ślimaków. One są paskudy takie. Muszę sobie dać też również taką siateczkę, jak tutaj na tych butelkach. Tutaj na tym wiaderku. Jednak te otworki za duże i ślimaki tutaj wchodzą. Tak samo mam tutaj też pewnie za duże otworki. No i zobaczmy jeszcze, co tutaj wykiełkowało w tych doniczkach. Jestem sama ciekawa. O, tutaj coś jest. I mamy tutaj szałwię omszoną, tą fioletową. Fajnie już wzeszła. Tutaj jeszcze nic. Tutaj mamy ślicznie, zobaczcie. Zieloniutko. I tutaj jest nemezja biało-niebieska. Zobaczmy, co tutaj dalej. Wow, tutaj również super wykiełkowały. Nie będę ich otwierać, tak Wam powiem tylko, co tutaj mam. Łubin trwały. Tu chyba jest, nie wiem, czy też niebieski czasem kolorek. Tutaj nic. Liatra. Tutaj też nic. Tutaj też nic. No jeszcze nie wszędzie. Oj, tutaj coś jest. Zobaczcie. Żmijowiec. Mamy sadzoneczki. Oj, i tutaj są jeszcze piękne. Powiem Wam, pierwszy raz robię ten wysiew w butelkach. No i zobaczcie, jakie tutaj są już duże roślinki. Tu nie widać, bo jest zielona butelka akurat, ale są bardzo duże. Tutaj mam haber biały. No, więc za niedługo będę musiała go stąd wziąć i poprzesadzać do osobnych. Tutaj lwia paszcza ślicznie wykiełkowała. Może nie warto na parapecie wysiewać rozsad kwiatowych, tylko bardziej właśnie zrobić sobie taki zimowy wysiew do butelek. Oj, zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Troszkę tego jest, tutaj Wam chyba pokazywałam, a nie. Tu jest jeszcze, zobaczcie, goździk ogrodowy. Tutaj lawenda. Lawenda nic na razie. Tutaj mam orliki, ale też nic. No i tutaj jest złocień. Złocień właściwy, czyli taka biała margaretka. Tutaj również coś wykiełkowało. Lewkonia letnia. No i tu zobaczmy, tutaj nic, a tutaj mamy naparstnicę. No i tak wyglądają moje butelki.
No i tutaj przed butelkami pięknie już wschodzi przetacznik. Kwitnie na taki fioletowy kolor. Tutaj mam kupidynki, które też już puszczają fajne zielone listki, ale będę musiała je stąd przekopać i to już na dniach, dlatego że tutaj właśnie w tym miejscu, między tym przetacznikiem a lawendą, będę miała domek dla pszczółek murarek. Tutaj przed moją szklarnią będzie, zaraz na wejściu, domek dla murarek, który dzisiaj Wam pokażę. Ostatnio nie było filmików, <laughs> dlatego że miałam trochę pracy z tym domkiem, żeby go zrobić. No i dzisiaj jest taki dzień, że będę go malować, więc pokażę Wam, na jaki kolor będzie malowany, no i jak wygląda mój nowy domek dla pszczółek murarek, który już niebawem tutaj powędruje, gdy oczywiście wyschnie farba. No i będzie tutaj na przodzie umiejscowiony. A tutaj w tych dwóch skrzyniach na jesień, w jednej na jesień, w jednej chyba w styczniu były wysiewane marchewka i pietruszka. Na razie nic nie widać wschodów. Jestem ciekawa, czy coś z tego będzie i czy to wzejdzie. No bo jak nie wzejdzie, to będę musiała na nowo wysiać sobie marchewkę. No bo bez marchewki ogród to nie ogród. Ale dzisiaj wysiewamy nie marchewkę, tylko zaraz Wam pokażę co. A tutaj już taki piękny szczypior zieloniutki. Zobaczcie, jaki gęsty. Już można by było go sobie śmiało poucinać na kanapkę. Super. No i dzisiaj będę sobie wysiewać, powiem Wam, groszki. Groszki bezpośrednio do gruntu. Te same groszki, które wysiewałam do szklarni jakiś czas temu. Na koniec sobie wejdziemy do szklarni i pokażę Wam, jak teraz one wyglądają. Groszki cukrowe i tutaj mam groszek ambrozja. No i ten fioletowy jest bardzo pyszny, polecam Wam, naprawdę bardzo dobry. Można powiedzieć, że <laughs> jest jeszcze słodszy niż te groszki tutaj. Wysieję sobie bezpośrednio do gruntu. Tutaj rośnie sałata. Sałata taka ciemna. Przezimowała. Ona była, nie wiem nawet kiedy posadzona, ale bardzo dawno temu. I powiem Wam, to jest jedyna sałata, której ślimaki się nie tykają, nie lubią jej, więc śmiało możecie sobie ją sadzić, tą ciemną sałatę, ale ona jest gorzka w smaku, więc to jedynie jeśli lubicie taką gorzką, no to Wam ją polecam. Jeśli macie problemy ze ślimakami, tej sałaty nie jedzą. I jeszcze dzisiaj posadzę sobie skorzonerę. Nigdy tego warzywa nie miałam. Wygląda tak.
W tamtym roku go próbowałam na rozsadę wysiać, ale się nie doczekałam sadzonek. W tym roku bezpośrednio do gruntu. Producent tutaj pisze, że od marca do kwietnia bezpośrednio do gruntu. Jest to taka cylindryczna, jadalna część zakończona korzeniem spichrzowym, czyli coś podobnego choćby marchewka, pietruszka, która przyrządza się jak szparagi. Dziwne. Jestem bardzo ciekawa. Korzenie można również dusić, zapiekać, a także dodawać do surówek. Roślina bardzo dobrze zimuje w gruncie, więc sadzimy dzisiaj również skorzonerę, żeby zobaczyć, jak wygląda na żywo. No i jak smakuje. Jeśli mieliście, kochani, okazję skosztować, no to napiszcie mi w komentarzu, czy Wam smakowała. No i czy warto ją uprawiać, czy raczej nie. Na pewno jest to warzywo mało spotykane w ogrodach i chyba mało osób to akurat warzywo wysiewa. Ja wysieję bezpośrednio do skrzyni tutaj za sałatą. No i zobaczymy, co z tego będzie. Zabieramy się do wysiewu i groszku, i skorzonery w marcu. W pierwszych dniach marca, ale zimnych dniach marca. Jakoś te pory roku się wymieszały. W lutym mieliśmy ciepło, naprawdę cieplutko, a teraz marzec zaczął się chłodno. Zobaczymy, jak będzie dalej. Zobaczcie, jak wyglądają nasionka skorzonery. Takie dość duże, podłużne patyczki. Wysiejemy sobie i zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj Wam jeszcze chciałam pokazać, że tutaj mi rośnie szczaw z tamtego roku. Miałam sadzoneczkę, no i przezimowała i sobie rośnie i fajne wypuszcza teraz nowe listki zielone. Wysiewamy. No i mamy groszki wysiane. Powiem Wam, zrobiłam sobie taki miks. Zielone i fioletowe razem, wymieszane dość gęsto, żeby one fajnie się tak po prostu zagęściły i były w takim jednym rządku. A tutaj mamy skorzonerę troszeczkę rzadziej. No i zobaczymy, co wykiełkuje. Co z tego będzie? Z tych pierwszych marcowych wysiewów prosto do gruntu. Teraz sobie to zasypię, oczywiście troszkę podleję. No i będziemy wyczekiwać. A teraz jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają groszki wysiane w szklarni jakiś czas temu. No a tak wyglądają moje groszki w szklarni. Tutaj mamy groszek ambrozja. Widać, że jest dużo mniejszy, niższy. Tutaj mamy groszek sześciotygodniowy, stanowczo większy.
Ma taki jaśniejszy kolor, ale sadzoneczki są dużo wyższe niż te, a były sadzone w tym samym dniu. I ten sześciotygodniowy, i ten ambrozja. A tutaj trzeci jako z kolei jest ten groszek. Aha, nie, tutaj mam pachnące groszki. Bo właśnie wtedy zapomniałam tego fioletowego wysiać. Tutaj są groszki pachnące. Są troszeczkę mniejsze, fioletowo-niebieskie i tutaj mam groszki pachnące dużo mniejsze, bardzo malutkie. Dopiero niedawno chyba zeszły i są takie marniutkie, można powiedzieć, w kolorze różowym i czerwonym. Tutaj. No ale ten groszek sześciotygodniowy, no to on jest chyba jako pierwszy, szybciej rósł, no bo jak mamy mieć zbiory po 6 tygodniach, no to on musi raz, dwa dać nam plony i musi być szybciej okazały niż ten na przykład ambrozja. Zobaczcie, dopiero jest malutki, ale za to jest taki ładny, ciemniejszy kolorek. Ten jest taki bledszy, no ale są pierwsze groszki w szklarni. Tutaj Wam jeszcze obok pokażę, też wysiewane były wtedy rzodkiewki. Pięknie się <laughs> zaliściły, ale jeszcze no nie mamy żadnych zbiorów, bo są maluteńkie. Tutaj widzę, jakaś pokrzywa mi rośnie. Maluteńkie kuleczki. A tutaj oregano pięknie przezimowało i pięknie się teraz tutaj rozwija. Jeszcze Wam pokażę poziomki, jak ruszyły. To jest niemożliwe. Tak ruszyły poziomki. One są bardzo duże. Kwitną. Są w szklarni. Przeniesione razem z całą doniczką. Kwiatuszków jest dużo. No i po prostu jako sadzonki się zrobiły takie bardzo duże, bujne. Bardzo fajnie. Teraz pędzel w rękę i idę malować. Pokażę Wam za chwilkę, co będę malować. No i na jaki kolorek. No i tutaj mam domek dla murarek zrobiony z drzewa. Trochę to czasu zbyło na tym, ale jest nowy domek, bo tamten już mam taki brzydki. No i będą miały tutaj nowe pomieszczenie. Teraz go będę malować, a potem tutaj jeszcze przyjdzie siatka, żeby zabezpieczyć te murarki przed zjedzeniem przez ptaki czy jakieś tam myszy, żeby ich nie powyciągały. Dlatego tutaj będzie również zabite siatką taką. No i na taki piękny kolorek będę malować domek dla murarek. Taki naprawdę ładny, różowy. Będzie właśnie taki Akcent, można powiedzieć, cukierkowy, wesoły w moim ogrodzie. Właśnie w domku. Kochani, ja się zabieram za malowanie, a Wam życzę wspaniałego dnia, dużo zdrowia, no i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa! No i domek pomalowany. Teraz już to zostawiam, a jutro jeszcze raz pomaluję, aby wzmocnić to drewno, żeby tak szybko nie zgniło. Wiadomo, potem są różne temperatury na dworze, deszcze, żeby służył pszczółkom jak najdłużej.